Spotykamy się dzisiaj z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia istnienia krakowskiego wydawnictwa Biały Kruk. Miejsce, w którym się znajdujemy, jest nieprzypadkowe. Jesteśmy bowiem w Krakowie, w Muzeum Narodowym, w Sukiennicach, w sali Siemiradzkiego. Spoglądają na nas ważne postaci historyczne, a także wizje malarzy, którzy chcieli w swoich pracach oddać ducha polskiego i polski charakter. I to samo, jak myślę, przyświecało panu, kiedy dwadzieścia pięć lat temu y, chciał pan powołać tak ważne wydawnictwo. Pan Leszek Sosnowski, prezes Białego Kruka.
Muszę się przyznać, że zapoznawałem się z tymi postaciami i z tym muzeum bardzo wcześnie, a mianowicie bardzo lubiłem przychodzić tu na wagary w szkole średniej. To muzea krakowskie łącznie z Wawelem były moimi ulubionymi miejscami, co w szkole nie było dobrze widziane, ale mnie się potem bardzo przydało. Przychodziłem tu, szkicowałem też niektóre rzeczy, bo troszkę studiowałem też na Akademii Sztuk Pięknych. W związku z tym e, no, czuję się tutaj jak w domu, jak u siebie.
To doskonałe miejsce na dzisiejsze spotkanie, ale a propos edukacji. Jest pan z wykształcenia zarówno polonistą, jak i scenografem, a także dziennikarzem i fotografem, czyli te wszystkie umiejętności, talenty i wiedzę potrafił pan skupić w jedno, by wydawnictwo założone przez pana mogło tak dobrze funkcjonować.
No nie wiem, czy mnie się udało skupić, czy opatrzność pomogła. W każdym razie faktycznie zajmowałem się w życiu kilkoma różnymi działalnościami i kilka zawodów miałem i zastanawiałem się nawet, po co ja to robiłem. Na przykład jeśli chodzi o fotografię, kiedyś intensywnie pracowałem, nawet chyba sześćdziesiąt różnych nagród dostałem w latach siedemdziesiątych jeszcze za, za te swoje prace, a potem przestałem, no bo nic z tego się nie dało wyżyć z fotografii artystycznej. I myślę sobie, po co ja to w ogóle robiłem? Strata czasu. I kiedy założyłem Białego Kruka, to te wszystkie umiejętności okazały się bardzo potrzebne. I y, znajomość języka polskiego i dziennikarstwa, bo w zasadzie dziennikarstwo skończyłem. Y, I ta niedokończona, co prawda, scenografia na Akademii, ale te wszystkie podstawy, kompozycja i tak dalej było bardzo potrzebne. Fotografia z kolei się szalenie się przydawała, przede wszystkim bo znałem środowisko. Jeżeli chcieliśmy wydawać albumy, a widziałem, że to jest taka nisza na rynku, no to oczywiście mogłem rozmawiać ze swoimi byłymi kolegami, jak równy z równym. I chętnie przychodzili do mnie pracować, łącznie z Adamem Bujakiem.
No właśnie, to wróćmy, czy przejdźmy może do tego roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Zanim powiemy o pierwszym albumie, o pierwszej książce, którą pan wydał, to powiedzmy, jak to się w ogóle zaczęło. Gdzie znalazł pan środki na sfinansowanie Białego Kruka?
O, środki to jest skomplikowana sprawa, <clears throat> bo trzeba pamiętać, że w dziewięćdziesiątym szóstym roku kredyty w polskich bankach to tak były oprocentowane średnio na trzydzieści procent.
No to jakaś szalona kalkulacja w ogóle w takiej branży jak nasza, nie do pomyślenia, żeby mogło to się w jakiś, w jakiś sposób opłacać. I znalazłem nieduży bank w Austrii, gdzie prokurent tego banku, szef jego, był no, człowiekiem chyba trochę szalonym, bo znalazł takiego gościa, co przyszedł do niego, opowiadał mu, że założy wydawnictwo, co będzie robić piękne książki, postaci historyczne, fantastyczne, zdjęcia, opisy, bohaterowie i tak dalej. Polscy, a to było w Austrii. Nie przeszkadzało mu to, dzięki Bogu. Zachwycił się tym. I na podstawie tej rozmowy w zasadzie i biznesplanu pod zastaw dałem stare auto, jakie wtedy miałem, starą Sierrę, i nagle wyszedłem z banku, będąc milionerem. Podpisałem umowę, nie mniej, nie więcej, na milion szylingów. No i tak się zaczęło. Na szczęście udało się, że przy pierwszym projekcie, który był już bardzo drogi w tym momencie, bo wydaliśmy Katedry Polskie, wielki album w trzech językach osobno, Adama Bujaka. Trafiliśmy w moment, bo to był kongres eucharystyczny w Polsce się odbywał i w ciągu kilku tygodni udało nam się to sprzedać, więc to już, no, to, to nie było w naszych rękach. Na pewno opatrzność trochę pomogła.
No ale wybór tego pierwszego albumu, ten tytuł, ta tematyka, no chyba należał do pana.
Tak, ale tośmy przegadali razem z Adamem Bujakiem, z którym przyjaźniliśmy się już dużo, dużo wcześniej i, i działaliśmy i w Związku Polskich Artystów, Fotografików i tak dalej. To jest osobna w ogóle długa historia, na, nasza współpraca i przyjaźń. I szliśmy sobie bodajże ulicą Szpitalną, niedaleko stąd, i rozmawialiśmy, no wydawnictwo, no fajnie, no dobrze by było, ale od czego by zacząć? Ja myślę sobie tak, no Adam, mówię, nie ma żadnego albumu w Polsce o katedrach polskich. O, zapalił się, fantastycznie, mam dużo zdjęć już na ten temat, dorobimy coś. No i tak poleciało, no.
A potem kolejna tematyka i tytuły książek.
O, to wiele tego było, ale zaczę, zaczęliśmy na, na przede wszystkim e, z książkami związanymi z Ojcem Świętym, bo e, trafiłem na e, manuskrypt renesansowego psałterza. E, Karol Wojtyła w trzydziestym dziewiątym roku i na początku lat czterdziestych pisał ten, ten utwór w pięciu egzemplarzach. Tam takich cieniutkich bibułkach na maszynie i tak dalej. Miałem to jeden z tych egzemplarzy, jeszcze z jego odręcznymi poprawkami i poszedłem po poradę do Marka Skwarnickiego, z którym wiedziałem, że on się przyjaźni z papieżem i, i, no i oczywiście znakomity poeta przy tym, prawda? I mówię, Marek, to trzeba by wydać. A on, wiesz, mówi, papież mówił, że to takie nie bardzo, że to... Ja mówię, słuchaj, przeczytałem, to jest świetna poezja. Trochę oczywiście w stylu młodopolskim, może nie jest to nowoczesne, tak jak teraz się pisze, ale to tylko lepiej dla tego tematu. Marek się zapalił, pojechał do Ojca Świętego.
I załatwił to. I prawdę powiedziawszy, jesteśmy do tej pory jedynym wydawnictwem, który posiada pisemną zgodę Ojca Świętego na wydanie tego renesansowego psałterza, ale ciekawe, co Ojciec Święty zaznaczył w tym piśmie, że życzy sobie, żeby to było wydane z fotografiami Adama Bujaka.
Czyli cenił y, fotografa bardzo.
No, bardzo znał go wcześniej oczywiście, i bo znaliśmy się z Krakowa, z, z Karolem Wojtyłą.
Ale wydawnictwo specjalizuje się w książkach, które opowiadają o historii Polski, w książkach, które podkreślają patriotyzm i są takim bardzo konserwatywnym nurtem współczesnej filozofii czy światopoglądu. Czy nie było to trudne na jakimś etapie prowadzenia wydawnictwa?
Znaczy dla nas nie było trudne, w najmniejszym stopniu, wprost przeciwnie. Przy tym gronie autorów, które udało nam się zgromadzić, naprawdę wybitne postaci, wybitni historycy, humaniści, wybitni pisarze po prostu. Z niektórymi będzie tu dzisiaj jeszcze rozmowa, prawda, z wszystkimi się, się nie udało, ale to są ludzie, którzy mają bardzo dużo do powiedzenia nie tylko o historii, ale o świecie w ogóle. To po prostu tutaj no, trudności nie było żadnych. No, raczej bym powiedział, trudności są mm, ze sprzedaniem tych książek w tej chwili. Bo to jest zupełnie osobne zagadnienie, bo wydać można coś najpiękniejszego, ale druga sprawa to jak to gdzieś sprzedać, no bo jednak wszystko pięknie, sztuka i tak dalej, ale jesteśmy przedsiębiorstwem. Jakby na to nie patrzeć. Prowadzimy działalność gospodarczą i co miesiąc kilkadziesiąt osób musi dostać wypłatę, prawda? I na to trzeba tymi książkami zarobić, więc o tym też nie <laughs> można zapominać. A tu jest ciężko nie z powodu produktu, który robimy, ale z powodu warunków, jakie w tej chwili są e, związane z książką w Polsce.
No, to, co Państwo robią, wydaje mi się, że jest w pewnej kontrze czy opozycji do całego świata, do tego, co się proponuje młodym ludziom, współczesnemu człowiekowi zewsząd, więc y, możecie z tego powodu chociażby y, być niszowi.
Nie, niszowi nie jesteśmy, tak nie można powiedzieć absolutnie, bo jeżeli my sprzedajemy na przykład Dzieje Polski w nakładzie około dwudziestu pięciu tysięcy, to więc jak na książkę jednakże naukową, popularną naukową, ale to nie jest taka prosta, że się świetnie czyta, bo profesor Nowak świetnie pisze, prawda? I ma tą umiejętność przekazywania trudnych rzeczy w sposób łatwy. To, to jest naprawdę duży talent. Nie wszyscy to mają, mający dużą wiedzę. No ale to jest e, wyjątek i my musimy podejmować bardzo duże starania, żeby móc z takim produktem jak nasz gdzieś się przebić. Bo przede wszystkim nie jest to produkt internetowy. Tego trzeba sobie zdać sprawę. Internet ma swoje preferencje. Jest to thriller, thriller erotyczny najlepiej, jakieś tego typu czytadła i tam książka trwa tydzień, dwa, po dwóch tygodniach, po trzech tygodniach książka znika. To jest zupełnie inaczej niż księgarnia. To są książki dla księgarni, a księgarni w Polsce nie ma.
Już jest około tylko tysiąca księgarni.
No właśnie.
To jest tragedia dla polskiej kultury.
Czy internet y, niszczy książkę?
Nie, tak by mnie nie można tak powiedzieć, absolutnie. Tylko podejście do internetu na przykład na Zachodzie, bo mamy dużo kontaktów, tam często bywam, wiem jak to wygląda, jest zupełnie inne. U nas przyjęto takie założenie, jak już dawno mówiłem ja i środowisko nasze w ogóle, władzom różnym, jakie się tu przewijały przez te ostatnie kilkanaście lat. Słuchajcie, giną księgarnie. Gdzie my, co my będziemy robić, gdzie będziemy sprzedawać książki? A, to jest internet. Nie, nieprawda. Inter... Proszę zwrócić uwagę na taką rzecz, że w Polsce sprzedaż w internecie bardzo wzrosła, ale summa summarum zmalała. Więc praktycznie został tylko internet, ponieważ nie każda książka nadaje się do internetu i na Zachodzie to wiedziano od razu. Dlatego traktowano internet jako pomocniczy. Nie zasadniczy, nie zastępstwo, tylko on pomoże. Pomoże z jednej strony bezpośrednią jakąś sprzedażą, ale pomoże w marketingu, w upowszechnianiu książki i tak dalej. A e, jest taka sprawa, no mamy książkę, nie wiem, no choćby, nie wiem, ze złota wydaną, ale jeżeli my nie poinformujemy o tym świata, to my zostaniemy z tą książką w magazynie. A księgarnia potrafi informować, bo każda księgarnia, jaka była, tu w Krakowie, w okolicy ich było mnóstwo. Teraz chodzi pani po rynku, nie ma prawie żadnej. W przyległych uliczkach, na, na Szpitalnej było kilkanaście antykwariatów. Nie, nie tak dawno, ja nie mówię o zamierzchłych czasach, ja mówię o tym, co było jeszcze dziesięć lat temu.
No a książka też potrafi uwodzić i okładką, i pięknymi zdjęciami, i treścią, która jest ładnie skomponowana. Więc trzeba czasem wziąć do ręki książkę, żeby, żeby potem chcieć ją przeczytać. Czy Pana zdaniem książka równa się kultura?
To znaczy się, książka na pewno jest elementem kultury, z tym, że jeżeli książka równa się kultura, to tak, ale nie można powiedzieć, że kultura równa się książka, ponieważ kultura jest dużo szerszym pojęciem i obejmuje wiele elementów. Ale nie docenia się według mnie w tej chwili roli książki jako o, narzędzia kulturotwórczego.
Czyli tu jeszcze praca przed nami. Cały czas mówimy, że Polacy za mało czytają i wciąż ten apel trzeba powtarzać.
No, nie, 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 pani Aniu, bardzo proszę nie mówić takich rzeczy, bo strasznie się tym irytuję.
To proszę powiedzieć.
Nie, to stwierdzenie, że Polacy nie czytają albo że nie chcą czytać, jest naprawdę nieprawdziwe. My mamy zupełnie inne doświadczenia. Jedziemy do dużego miasta, już nie chcę wymieniać nazwiska, nie, nazwy miasta, niedaleko od Krakowa i robimy spotkanie z książką, z autorem. Przychodzi setki ludzi. Ci ludzie kupują tam książki na miejscu i tak dalej. I jakie mają do nas pretensje? Że w ich mieście nie ma księgarni żadnej. Kilkadziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. No, bo sądzą, że jak ja wydaję książki, to również mam księgarnię. No nie jest to takie proste. Ale Tam ludzie chcą pójść i zobaczyć książkę. Ludzie przechodzili koło księgarni, prawda, wstępowali do nich, kupił, nie kupił, ale porozmawiał, obejrzał, dowiedział się, co będzie za chwilę. Pani księgarka miała kontakty z tymi ludźmi, to zadzwoniła, to powiedziała, no o panie Józku, to będzie za tydzień, to czytam to, albo o panie profesorze, tu przyjdzie coś dla pana za trzy dni. To był fantastyczny marketing, którego żaden internet nie zastąpi.
To na koniec powiedzmy jeszcze trochę, w jaki sposób udało się panu tak dobrze prowadzić firmę rodzinną.
No, rodzina jest wielką pomocą i w tej chwili, prawdę powiedziawszy, syn już głównie kieruje bardzo wieloma sprawami w firmie, ale tak się złożyło chyba. No, żona, która też jest dziennikarką z wykształcenia, prawda, i politologiem, była przygotowana do tej pracy. Syn, że tak powiem, został przygotowany, bo mając bodajże szesnaście lat już musiał pracować, bo nie było tak lekko, więc był zatrudniany głównie do tłumaczeń, prawda, aż w końcu przejął wszystko. Był bliski przejścia do pracy naukowej na uniwersytecie, ale jakoś w końcu skręcił z powrotem na drogi wydawnicze.
Ale trzeba też powiedzieć, że pracował na różnych szczeblach i wykonywał różne funkcje, również te całkiem proste.
O tak. Jako dzieciak musiał nawet książki dźwigać w magazynie.
To, i to chyba najlepiej przygotowało go do zarządzania takim przedsiębiorstwem rodzinnym.
No na pewno to jest dobra droga, prawda? Naturalna, od wieków sprawdzona.
Mhm. No ale czy myśli pan, że wydawnictwo się obroni na, w napływie tych wszystkich koncernów czy, czy dużych korporacji? Czy takie małe wydawnictwa rodzinne będą mogły stanowić taki silny opór?
Myślę, że tak, dlatego że sądzę, że świat musi w końcu zmierzać do jakiejś dekorporacji. Ta korporacja nie jest jakimś dobrym wynalazkiem. To jest po prostu, korporacja to jest przedsiębiorstwo socjalistyczne tak naprawdę, w stu procentach. Kto zna mechanizmy, jak oni pracują, to to socjalizm czystej wody. A socjalizm niestety nie sprawdził się jako, jako system ekonomiczny.
Nie sprawdził się, ale nadal próbują.
O, bardzo próbują, oczywiście, że tak. Próby są bardzo intensywne.
A jakie książki wydawane są w Białym Kruku?
No, może powiedziałbym tak, że przechodziliśmy pewną fazę zmiany, bo zaczęliśmy w dużym stopniu od książek papieskich i czysto albumowych. Jeśli chodzi o albumy, nam dosyć szybko udało nam się być, zostać liderem w ogóle na polskim rynku, jeśli chodzi o tego typu publikacje. No, słynęliśmy na pewno z publikacji papieskich, znaczy robiliśmy książki i z Ojcem Świętym mieliśmy ten przywilej bezpośrednio i o nim. Dużo książek, no wydaje mi się, że według takiego szacunku nie tylko mojego jesteśmy tu e, najwięksi na świecie, ale Już wtedy, jak robiłem te książki, Ojciec Święty chorował, wiadomo było, że niedługo umrze, no i różni tacy, raczej z lewej strony z nasze, sceny naszego życia kulturalnego drwili, no to teraz będziesz miał, papież umrze, to się skończysz, w ogóle nie będziesz miał co wydawać. Ja mówię, po pierwsze, będzie kult Ojca Świętego i tu będzie potrzeba wydawać jeszcze więcej książek i tu się nie myliłem. A poza tym e, e, nadążaliśmy, że tak za, potrze- za potrzebą chwili. Te książki papieskie były potrzebą chwili, tamtej chwili. Moim zdaniem teraz też są, ale widząc, co się dzieje, przeszliśmy w pewien nurt bardziej patriotyczny i bardziej cywilizacyjny. To jest nasza specjalność, na pewno książka patriotyczna i książka, jak ja to nazywam, cywilizacyjna, czyli odnosząca się do tego, co się w tej chwili na świecie dzieje. Przy czym udaje nam się dzięki wspaniałym autorom te, to, że te książki uzyskują szeroki rozgłos i są naprawdę bestsellerami. No. Chociaż bestseller w tej chwili to pięć tysięcy już uznaje się za bestseller, w naszym wydawnictwie się inaczej myśli, musi być to co najmniej kilkanaście tysięcy.
Ale rzeczywiście niektóre książki jako pierwsze w ogóle informują czy opisują zjawiska, o których dopiero opinia publiczna dowiaduje się dużo później. Także macie pewną taką zdolność przewidywania tego, co się, co się będzie działo z cywilizacją, z naszym światem.
I dokonywania pewnej syntezy, prawda?
Tak.
Tak jak książka profesora Roszkowskiego Roztrzaskane lustro na pewno będzie o tym opowiadał. Czy dzieje Polski, prawda? To jest swego rodzaju synteza, która jest o tyle fantastyczna, że pokazuje naszą historię i cały czas z odniesieniem do dnia dzisiejszego.
Tak.
Ta historia tam jest po coś. Nie po to tylko, żeby ciekawostki jakieś poznać, czy wykuć na pamięć daty, czy nazwiska, tylko ona jest potrzebna nam każdego dnia.
No tak, z historii należy się uczyć, jeżeli jesteśmy mądrymi uczniami.
No właśnie, tak, tak jest.
Jeszcze powiedzmy, to prawda, to prawda, dlatego trzeba ją dobrze znać i też we właściwy sposób przedstawiać, bo różne są wizje historii, prawda?
Historia magistra vitae. Ale jak się studiuje historię Polski, to moim zdaniem człowiek normalny poprawia sobie samopoczucie. Bo to jest tak fantastyczna historia, tak bogata, jest tyle wspaniałości. Nie należy tylko zatrzymywać się na kawałeczku tej historii, na przykład na, na ostatnich kilkudziesięciu latach. Ale jak sięgniemy na przykład do czasów renesansu, wspomnimy takiego Sarbiewskiego, kto wie w tej chwili, że to był najbardziej popularny poeta w, w czasach późnego renesansu, wczesnego albo wczesnego baroku.
No, trzeba przypominać.
Tak.
I jeszcze jedna cecha charakterystyczna bardzo dla Białego Kruka to niezwykle staranne wydania książek. Tutaj treść połączona jest z formą, z fotografiami, z pięknym opisem, czasem dołączane są mapy. To wszystko jest rzeczywiście bardzo ładnie zaprojektowane i, i chyba też przykuwa uwagę.
To była taka moja ambicja od samego początku, od pierwszych książek, żeby te książki były piękne.
Po prostu piękne. No, uważałem, że to pomaga treści i to faktycznie tak jest, wszyscy to mówią. Że jeżeli, jeżeli książka przyciąga wzrok, to przyciąga uwagę, to ją się z większą przyjemnością czyta. Poza tym te ilustracje budują więź emocjonalną między czytelnikiem i autorem. W związku z tym na fali tej emocji te treści lepiej są przyswajalne.
No sam pan jest autorem y, kilkudziesięciu, kilkuset y, projektów graficznych.
No, kilku, kilkuset, <laughs> chyba z pół tysiąca by było, tak, tak.
Kilkuset. Pół tysiąca projektów graficznych pan książek.
No wyżywam się tu artystycznie po prostu, jak już zaprzestałem w fotografii, rzadko fotografuję, chociaż czasem też tam, no, tu na przykład leży książka z moimi fotografiami, która była książką roku poświęcona Benedyktowi szesnastemu. Ale y, głównie po prostu wyspecjalizowaliśmy się w książce bogato ilustrowanej, nie, nie tyle w albumie, co w książce bogato ilustrowanej. No i tutaj naprawdę no, no, no trzeba się pochwalić, no, osiągamy wysoki poziom.